Co mi ułatwiło przygotowanie pracowni artystycznej na chacie? No to słuchajcie, jak wiecie, przeprowadziłam się i razem z całym moim dobytkiem przeniosłam też pracownię. No i wiadomo, że warsztaty z żywicy robię, więc przestrzeń musiała być spora, a że budżet mm, nie było mnie na wiele stać, ale szukałam najlepszego rozwiązania.
Pracownię. No co?
Udało się wygospodarować dwadzieścia pięć metrów, a wcześniej miałam aż pięćdziesiąt cztery, więc wiecie.
Robiło się trochę ciasno.
Jestem zbieraczem, przyznaję się, ale przysięgam, że to wszystko się przyda. Wszystko. W starej pracowni miałam regały w zasadzie dookoła na wszystkich ścianach. Tutaj niestety to nie chodzi w grę, chyba że będziemy robić na kolanach.
Ścianach.
Ale mam dla was tip, planer z Ikea. W opisie wam dokładnie napiszę, które to. Trudność montażu jeden na dziesięć. Zamówiłam ich już sześć do pracowni i jeden do sypialni. I tutaj są takie koszyczki, pierdółeczki, półeczki, haczyki i można sobie samemu je dobrać.
I
Mega plus, bo nie zagracają przestrzeni, wyglądają super profesjonalnie. A więc i mi profesjonalizmu dodaje.
a więc daję.
No nie, żeby mi, mi brakowało, ale... No i stoły.
Ale
Zależało mi, żeby były długie, mam cztery sztuki po dwa metry każda. Najważniejsze, że mają regulację wysokości, bo już słuchajcie, kręgosłup po trzydziestce to nie żart.
i te farby.
Widzieliście? Segregacja na kolory, żeby się nie gubić w tym bajzlu. No to tyle, bye bye.
No.
I pamiętajcie, że żadna reklama, tylko ja. Angelika Polecajka obiecałam, więc macie.